Naughty children, you'll
Od ukazania się pierwszej odsłony Prince of Persia minęło już prawie dwadzieścia lat. Od tego czasu seria stale ewoluowała. Zmieniały się oprawa graficzna, wygląd głównego bohatera, a w końcu nawet sama koncepcja rozgrywki. Pod koniec lat dziewięćdziesiątych książę wszedł w tak zwany trzeci wymiar, w efekcie czego z dwuwymiarowej platformówki produkcja stała się przygodową grą akcji w pełnym trzy D. Nikt chyba nie będzie protestował, jeśli powiem, że najnowsza odsłona serii ze swoim pierwowzorem wspólny ma już chyba tylko tytuł. Pominę zatem wszelkie nawiązania do poprzednich odsłon gry, również tych wydanych po dwutysięcznym roku, i spróbuję spojrzeć na nowego księcia jako autonomiczną pozycję i niejaki restart całej serii. Pierwszą rzeczą rzucającą się w oczy jest grafika utrzymana w rysunkowej stylistyce, która w grach komputerowych zaczyna się powoli stawać jakimś niezrozumiałym standardem. Skupmy się jednak na omawianym tytule. Jeśli miałbym w najprostszy sposób opisać oprawę wizualną nowego Prince'a, to określiłbym ją jako ruchomy komiks. Pomimo że nie uświadczymy tu okienek z obrazkami i dymków dialogowych, to grafika ma w sobie naprawdę dużo komiksowości. Jest prosta, niezwykle kolorowa, wręcz bajkowa. Grając w nowego Prince of Persia mamy wrażenie, że przed naszymi oczyma rozgrywa się akcja baśni z Tysiąca i jednej nocy. Lokacje są rozległe i malownicze, miejscami wręcz majestatyczne. Perskie pałace i skaliste wzgórza przeplatają się z elementami bajkowej technologii i magii. Moim zdaniem za to twórcom należy się złoty medal, ponieważ elementy wizualne nieraz wywołały podczas rozgrywki zachwyt na mojej twarzy. Warto dodać, że całość napędzana jest silnikiem Anvil, znanym z gry Assassin's Creed. W tym miejscu należy jeszcze wspomnieć o oprawie dźwiękowej gry, ponieważ wspólnie z obrazem tworzy ona sugestywny, przygodowo-baśniowy nastrój gry. Muzyka, jaką dano nam jest słyszeć, już od momentu wczytania się menu jest przepiękna i zrealizowana na filmowym wręcz poziomie. Czas przybliżyć nieco fabułę tej pozycji. Nie chcę zdradzać zbyt wielu szczegółów, więc ujmę rzecz krótko. Mamy przystojnego księcia, postać, którą sterujemy, pomocniczkę, urodziwą księżniczkę Elikę, zagrażające im posępne moce zła, w tej roli złowieszczy bóg ciemności Ahriman oraz rozległą, baśniową krainę do zwiedzania. Wszystko jasne? Okej, zatem skupmy się teraz na nowościach, jakie oferuje nam najnowszy Prince of Persia, a tych, przyznam, jest całkiem sporo.
Only Ahriman can create a corrupted.
Przede wszystkim, poza wspomnianą już rysunkową stylistyką, otrzymujemy nie jednego, a dwójkę głównych bohaterów, którzy nie rozstają się ze sobą praktycznie przez całą grę.
The healing might purge the corruption if I can hold it back long enough for us to get there.
Elika pomaga sterowanej przez nas postaci zarówno podczas przemierzania malowniczych krain, jak i w walce.
We better hurry.
Jest to sprytne zagranie twórców gry z dwóch powodów. Po pierwsze, umożliwia ciągłą interakcję pomiędzy postaciami. Gra jest pełna naprawdę świetnie zrealizowanych dialogów i sytuacji, w których nasza dwójka stopniowo się poznaje i zaczyna pokonywać różnice charakterów.
I didn't come this far to get drowned in the desert. Let's get out of here.
Drugim powodem jest fakt, że Elika ratuje naszą skórę za każdym razem, gdy grozi nam niechybna śmierć.
That was close.
Oszczędza to konieczności częstego sejwowania i loadowania stanu gry, poprzez co rozgrywka nabiera niespotykanej dotąd w Prince of Persia płynności. Sceptycy powiedzą pewnie, że gra, w której na dobrą sprawę nic nie może nam się stać, jest bez sensu. Być może, ale mam wrażenie, że nie o to chodziło.
The royal gardens.
Moim zdaniem twórcy skupili się na utworzeniu klimatu baśniowej, nieco beztroskiej przygody, w której możemy z zapartym tchem eksplorować nowe lokacje, zamiast
I wish I could have come here more often. I never found the time.
Life just slips you by.
nieustannie martwić się o pasek zdrowia naszej postaci.
One minute you're rich.
Można powiedzieć, że rozgrywka składa się z dwóch stałych elementów. Części zręcznościowej, w której skaczemy po balustradach, biegamy po ścianach i wykonujemy inne niesamowite akrobacje, oraz z aren bojowych, na których wspólnie z Eliką rozkładamy na łopatki coraz to nowych przeciwników. W tym miejscu chciałbym zaznaczyć, że tak zwane areny wymagają od gracza sporo cierpliwości, ponieważ walki są długie i wymagają dobrego wyczucia czasu. W grze nie zabrakło również kilku łamigłówek. Jedną z nich jest na przykład właściwe napełnienie basenów ogrodowych, które umożliwia nam uruchomienie odpowiedniego mechanizmu. Zagadki nie są trudne i nie powinny zająć przeciętnemu graczowi więcej niż kilka minut. W tym miejscu chciałbym podkreślić, że poszczególne elementy rozgrywki zostały dobrze wyważone pod względem ilości. Pomimo początkowego zachwytu muszę przyznać, że Prince of Persia nie jest tytułem pozbawionym wad. Podstawowym minusem w moim mniemaniu jest sposób, w jaki skonstruowana jest nasza wędrówka. Otrzymujemy dużą swobodę wyboru kolejności miejsc, które chcemy odwiedzić. Możemy zatem przeskakiwać pomiędzy poziomami, zbierając na nich nasiona światła, które odblokowują nam nowe moce. Moce zaś odblokowują nam kolejne lokacje i tak w zasadzie przez cały czas. Swoboda i nieliniowość rozgrywki sprawiają niestety, że o czymś takim jak stopniowanie trudności w grze możemy praktycznie zapomnieć. Z początku widowiskowe akrobacje i jeszcze bardziej widowiskowe pojedynki mogą sprawić dla nas wyzwanie, jednak po tym, jak spędzimy z grą trochę czasu, nic praktycznie nie jest w stanie podnieść nam poziomu adrenaliny. Szkoda zatem, że tylko wrażenia wizualne są podczas gry nieprzemijające. Słabą stroną gry jest również mała różnorodność ruchów i wyzwań zręcznościowych, które bądź co bądź zajmują najwięcej czasu w grze. Możemy skakać, chwytać się kolumn i uchwytów, biegać po ścianach, odbijać się od specjalnych tarcz, a nawet latać. Wszystkie te ruchy opanowujemy dość łatwo, poprzez co szybko możemy odczuć powtarzalność stawianych przed nami wyzwań. Kolejną rzeczą, która nie przypadła mi do gustu, są przydługawe i przez to monotonne pojedynki, zwłaszcza te z bossami. Bywają chwile, że w ferworze walki zamiast się nią pasjonować, zaczynamy niecierpliwie czekać na jej koniec. Plusy gry to czarująca oprawa audiowizualna, wciągająca przygoda w baśniowym świecie, dobrze wykreowane postacie, ożywiające fabułę dialogi i świeże podejście do serii. Minusy to mała różnorodność elementów zręcznościowych, nieco monotonne walki i brak stopniowania trudności.
Nie będę ukrywał, że w dalszym ciągu jestem pod wrażeniem najnowszej produkcji studia Ubisoft Montreal, nawet jeśli nie jest ona pozbawiona wad. W założeniu twórców gra miała pozwalać na nieskrępowaną przygodę w fantastycznym świecie. Moim zdaniem z tego zobowiązania autorzy wywiązali się celująco. Poza fabułą pełną mistycyzmu gracz otrzymuje do dyspozycji także dwójkę świetnie wykreowanych głównych bohaterów, płynną rozgrywkę, całą masę ciekawych dialogów oraz baśniowy świat, który wręcz prosi się, aby go odkryć. Dodatkowo wszystko to zaserwowane jest w urzekającej oprawie audiowizualnej. Najnowszy Prince of Persia oferuje przygodę, jakiej od dłuższego czasu brakowało w grach komputerowych. Szczerze polecam wam sięgnąć po ten tytuł i przekonać się o tym na własne oczy.